Powiem Ci teraz o trzech najczęstszych błędach, które maturzyści popełniają na co dzień, przygotowując się do matury z chemii. Są to błędy, przez które nawet pracowici uczniowie, nawet ci tak zwani dobrzy uczniowie, i tak stoją w miejscu. Jeśli uczysz się chemii regularnie, robisz notatki, oglądasz filmy, rozwiązujesz zadania, a mimo to widzisz, że wyniki nie rosną, arkusze dalej kurczę nie wychodzą, a na maturze próbnej ciągle coś cię zaskakiwało. To nie dlatego, że chemia nie jest dla ciebie. Tylko w zdecydowanej większości przypadków problem leży nie w ilości nauki, ale w trzech bardzo konkretnych technicznych błędach, które widzę u maturzystów co roku. I dzisiaj opowiem Ci o tych trzech błędach dokładnie na poziomie sposobu pracy z zadaniem maturalnym, sposobu pracy w oparciu o schematem, z poleceniem maturalnym. Nie będę używać motywacyjnych haseł typu <laughs> kim jesteś, jesteś zwycięzcą albo uwierz w siebie. Nie. Więc jeśli rozpoznasz te błędy u siebie i je poprawisz, to ja Ci gwarantuję, że Twoja nauka stanie się automatycznie krótsza i skuteczniejsza. Więc przechodzimy do błędu pierwszego. Błąd pierwszy. Uczenie się chemii tematami, a nie schematami zadań. I to jest absolutnie najczęstszy powszechny błąd. Ja wiem, że większość maturzystów i korepetytorów uczy się chemii tak, jak była uczona w szkole. Dział po dziale, temat po temacie. Definicja, wzór, kilka przykładów i kolejny temat. Tylko problem leży w tym, że matura z chemii, ona nie sprawdza wiedzy z tematów, tylko ona sprawdza powtarzanie pewnych typów operacji. Operacji umysłowych, myślowych. Co to oznacza w praktyce? Uczeń na przykład mówi: uczę się reakcji redoks. Dzisiaj przerabiam dział związków nieorganicznych. Dzisiaj uczę się o węglowodorach. Tylko że matura myśli zupełnie inaczej. Matura każe Ci rozpoznać typ reakcji na podstawie danych w zadaniu, ułożyć równanie jonowe, ocenić, czy reakcja zajdzie, napisać obserwację, przeliczyć masę objętości w konkretnej konfiguracji. I zobacz, to są schematy, a nie tematy. Możemy powiedzieć, że to jest kilka tematów użytych i wsadzonych w jedno zadanie. Widzisz, zupełnie inaczej. Więc jaki jest efekt, jak uczysz się tematami? Może i pamiętasz wzory, może i rozumiesz, o co chodzi w zadaniu. Tylko kurczę, nie wiesz, od czego zacząć zadanie, nie? Gubisz się w danych, nie wiesz, co zrobić w kroku kolejnym, nie wiesz, co jest ważne, co jest istotne, nie wiesz, jak to zapisać. I w ostateczności wychodzi na to, że tracisz punkty na prostych rzeczach. Niby wiesz, ale jednak punkty wychodzą na zero. Bo tutaj nie ćwiczysz procedury, tylko uczysz się materiału. Wiesz, jak powinno to wyglądać poprawnie? Zamiast dzisiaj uczę się węglowodorów, powinno być dzisiaj ćwiczę trzy konkretne schematy zadań, które powtarzają się na maturze w obrębie wiedzy z węglowodorów.
Czyli na przykład zadanie na reakcję charakterystyczną razem z wnioskowaniem z obserwacji, z zapisem reakcji i doborem odczynników. Czyli zobacz, tutaj nie interesuje Cię cały dział, nie interesuje Cię całokształt wiedzy, tylko interesuje Cię dokładnie to, co faktycznie jest punktowane. A teraz błąd drugi. Błąd drugi, słuchaj, to brak kotwic pamięciowych powiązanych z reakcją, a nie z hasłem. Um, ten błąd jest bardziej subtelny, ale równie mocno kosztowny, jeśli chodzi o punkty. Uczniowie uczą się chemii zazwyczaj listami, tabelkami, co z czym reaguje, zamiast dlaczego ta reakcja zachodzi, a dlaczego jakaś reakcja nie zachodzi, co się naprawdę zmieniło, co naprawdę zaobserwujemy. Klasyczny przykład? Woda bromowa w chemii organicznej. Wielu uczniów zapamiętuje i wynosi ze szkoły: alkeny odbarwiają wodę bromową. I na tym koniec. Efekt? Zero punktów. Bo poprawna kotwica pamięciowa brzmi: woda bromowa nie jest związana z konkretnym szeregiem homologicznym. Ona nie, ona nie, nie wyszukuje, nie identyfikuje konkretnego szeregu homologicznego, tylko konkretną strukturę. Woda bromowa wyszukuje wiązania nienasycone, czyli ona tak naprawdę odróżnia związki nasycone od nienasyconych. Nieważne, czy ty użyjesz alkanu i alkenu, czy kwasu nasyconego i nienasyconego, czy aldehydu z wiązaniem pojedynczym i podwójnym. Rozumiesz? Nie chodzi o szereg homologiczny, tylko o metodykę postępowania wody bromowej, czego ona szuka. Podobnie z katalizatorami. Zamiast uczyć się, że przy benzenie jest taki katalizator, a przy alkanach taki katalizator. Nie, trzeba się nauczyć. Jak masz metylobenzen, to jednocześnie, zależnie od katalizatora, zajdzie reakcja substytucji rodnikowej, mimo że metylobenzen nie jest alkanem, ale zajdzie również reakcja substytucji elektrofilowej benzenu. Wszystko zależy od katalizatora, a nie od tego, na jaki szereg homologiczny patrzysz. Eee, kolejny standardowy błąd. Woda bromowa odbarwia się. I wszystko byłoby pięknie. W szkole są piąteczki, maksimum punktów. Natomiast na maturze technikalia maturalne bardzo wyraźnie podkreślają, maturzysta ma napisać z jakiego na jaki, pełną obserwację, pełną zmianę trzeba opisać z jakiego na jaki, czyli brunatna woda bromowa odbarwia się, brunatny roztwór odbarwia się. Powiedzenie po szkolnemu woda bromowa odbarwia się idzie na zero punktów. Okay? I to jest właśnie jedna z takich kotwiczy, kotwicy pamięci, taka techniczna kotwica pamięci, a nie hasło jakieś do wykucia. Jeszcze błąd trzeci. Rozwiązywanie zadań na wynik, a nie na proces. I tutaj mam głównie na myśli zadania obliczeniowe.
ale takie, które występują w zadaniach otwartych. Czyli szybko masz dojść do wyniku, sprawdzić, czy wyszło i zazwyczaj jest tak, że skacze się po wzorach, coś się próbuje, nie masz pomysłu, nie wiesz, co po kolei zrobić, nie wiesz, jaką metodę zastosować, nie masz nawyku pilnowania jednostek, nie masz nawyku podkreślania wyniku końcowego czy pisania jednostki przy wyniku końcowym. To jest wszystko efekt niedopowiedzenia i niewyćwiczenia tych elementów, tych nawyków i tych umiejętności w szkole. I to nie jest problem leżący po stronie szkoły, tylko to jest problem taki, że matura nie jest egzaminem z wiedzy szkolnej, tylko oparta jest o zupełnie inne dokumenty, regulowana jest zupełnie innymi em, wymogami i zupełnie innymi w niektórych przypadkach schematami myślenia i oczekiwanymi odpowiedziami. Więc podsumowując, matura punktuje etapy, które potrafisz odtworzyć w swoim procesem, procesie myślowym, a nie sam wynik końcowy. Bo wynik końcowy w obliczeniach może Ci wyjść dobry, ale punktów za zadanie obliczeniowe możesz nie dostać. Eee, więc to jest kolejny błąd. Więc każde zadanie obliczeniowe powinno oprzeć się u Ciebie przez analizę budowy zadania, rozpoznanie typu zadania, ustalenie, co jest dane, o co Cię pytają, o dobranie do tego ścieżki przeliczeń, ścieżki postępowania. Um, dlatego w dobrze zaprojektowanej nauce zaczyna się od pełnej karty pracy, od pełnej instrukcji postępowania, jak to rozpoznać, co po kolei rozpisać, w jaki sposób. Um, a dopiero potem przechodzi się do etapu przeliczeń i dojścia do cyfry jako wyniku końcowego. Dlatego na przykład, żeby wy, wytworzyć taki sposób postępowania, którego szkoła Cię nie nauczyła, ja na przykład um, daję moim uczniom codzienne karty pracy do wypełnienia, szczególnie z zadaniami obliczeniowymi, jedno zadanie obliczeniowe dziennie. Zaczynamy od pełnej instrukcji krok po kroku, którą uczeń wypełnia pod dane zadanie z właściwego, prawdziwego arkusza majowego. W kolejnym dniu uczeń dostaje inne zadanie, ale oparte o te same kroki postępowania, o ten sam schemat myślowy. A dopiero po, na kolejny dzień uczeń dostaje zadanie, które ma wypełnić w pełni samodzielnie. I też chodzi o to, żeby nie uczyć się wszystkich możliwych obliczeń na świecie. Nie. Ucz się dokładnie tych, które pojawiają się na maturze i na, od razu na tym dokładnie tym poziomie trudności. Więc podsumowując, co łączy te trzy błędy? Wszystkie prowadzą do jednego, do ogromnego wysiłku przy niskim zwrocie punktowym. Nie dlatego, że uczeń się nie stara, tylko dlatego, że uczeń uczy się tematami zamiast schematami, że zapamiętujesz hasła zamiast mechanizmów myślowych, że gonisz wynik zamiast pokazać proces myślowy. Chemia maturalna nie jest trudna objętościowo, ale jest trudna technicznie.
Technikę da się wyćwiczyć, nawet nie mając wiedzy. Więc jeśli masz poczucie, że siedzisz nad chemią długo, a efekty są niewspółmierne do wysiłku, jaki wkładasz, to nie dokładaj sobie godzin, tylko zmień sposób pracy. I dokładnie o tym jest mój poradnik dla maturzystów i system codziennej pracy zadaniowej, o którym więcej znajdziesz w opisie. Bo matura nie sprawdza Twoich ambicji i Twojej wiedzy chemicznej, tylko sprawdza opanowanie tych schematów.